Cieszę się, że dojechaliście prawie wszyscy. Ci, co nie dojechali, to dojadą. Ale już możemy przeprowadzić losowanie, więc na pewno będzie bardzo fajnie. Słuchajcie, jeżeli chodzi o zawody, to tak jak zawsze, zawody typowo rodzinne.
Bić się nie wolno.
Moja cała familia przyjedzie do ciebie.
Towarzyskie, tak. Więc będziemy się, podejrzewam, że bawić świetnie, a wy na pewno.
Jutro. Żona, dziecko,
Moja też.
Teraz tak, jeżeli chodzi o łowienie ryb, nagradzane są trzy miejsca, pierwsze, drugie, trzecie, trzy największe ryby.
córa, wszystko. Też? Nie wiem, a gdzie będą? Przyjdą tam gdzieś? No. A my żeśmy ten domek byli.
Aha.
Nagradzana jest najmniejsza ryba i tą rybę najmniejszą musicie sami zgłosić, czyli jeżeli ktoś złowi na przykład, nie wiem, karpie trzy piątki, czy tam pięć piątek, no to wiadomo, że trzy będą do największej ryby, ale tą, którą uważacie, że jest najmniejsza, to zgłaszacie do najmniejszej ryby.
To tak na bogato. A to na noc? No to musisz mieć wszystko. To musisz wszystko mieć, bo to nie wszystkie to ci dam.
Za tą najmniejszą rybę również jest nagroda. Nagroda jest również za największą rybę Big Fisha dla drużyny. Nie dla indywidualnie dla osoby, tylko dla całego teamu. Także warto jest pracować, a nie, a może się zepnie. <laughs> Więc teraz tak, jeżeli chodzi o rozpoczęcie zawodów, no to po losowaniu rozdam klucze i tak jak zawsze wjeżdżamy na stanowiska i zaczynamy. Jeżeli chodzi o zakończenie, to myślę, że koniec łowienia zrobimy w niedzielę na godzinę 9.
Nie, tak wcześnie coś.
Łowienia, koniec, na 9 godzinę.
10. Ja do 9 wstanę dopiero.
Czemu na 10? Na 10, dobrze, niech będzie, że na 10 koniec łowienia.
Dopiero wytrzeźwieje od tej.
Trzeba byłoby wylosować jakąś kolejność.
No to wylosuj ty może.
To ten.
Zoomować te zdjęcia?
No to nie, no to masz, wyciągnij se, który będziesz do losowania.
Znowu poznaczone.
No wyciągnij sobie piłeczkę.
O, patrz, szuka!
No już wiedział, która, ej.
Ale szuka, gdzie kropka jest.
Weź sobie piłeczkę. Bierzcie sobie piłeczkę jakąś tam.
Oj, to pierdol.
A dla was to już nie starczyło.
Pa.
No jak myślisz, który jesteśmy ostatni?
No i ty.
Ja jestem jeden i mam numer 1.
I według.
Szóstka.
5.
Ale to nie jest stanowisko.
Kurwa, chciałeś.
Ale to nie jest stanowisko.
Ale ostatni losujemy.
Nie być piąty losowany.
To co zostanie?
No i dobra, to ja mam numer 1.
Pa.
Jeden numer 1.
Ja.
I jedynka.
2, 4, sprawdzam, czy jest 6.
Szóstka, no hit. No to ja chociaż nie muszę wybierać, ej.
Oddaj to.
Tam oddaję.
Automatycznie wyjdzie.
O.
Tylko pamiętam, mamy numer 5.
Uwaga.
Jest.
Co masz?
Dwójeczka.
O!
Dwójeczkę masz.
Jo!
Akurat ostatnio byłem ćwiczyć na dwójce, mówiłem.
Kto ma dwójkę?
Żeby teraz była 6.
Szósteczka.
Oddaję. <laughs> Czyli możecie łowić z szóstki albo z siódemki.
Nie, szok.
Jak macie możliwość się rozsiąść, to ja się bym rozsiadł.
Dobra.
Tak jest po prostu bezpieczniej dla was.
Patryk Kemping można wziąć?
Jak chcesz, to możesz sobie wziąć.
A tak, jak najbardziej. Kto ma trójkę?
A znowu szuka.
Pa, znowu.
Hit.
Tam nic nie
On weźmie wszystkie, otworzy.
Na węch!
Masz tam braillem? Coś tam?
Pa, jedynka.
Kurwa, no.
Jedynka.
Ja! Mamy domek. Jedynka?
No wiem.
Ten to jest kurwa.
To przyczepę rozumiem.
Braillem było. Ej, co powiedziałeś po drodze?
Oddaj. A przyczepę przyjechałeś?
To my piątkę.
Ja wam powiem tak, nie? Jedną rzecz.
To, a ty masz ją do sprzedania, to już ją zostaw.
Jestem tutaj trzeci raz.
Kto następny?
Jestem tutaj trzeci raz, poczekaj, mogę coś?
Czwórka! Czwórka.
No.
Jestem tu trzeci raz. Pierwszy raz miałem trójkę. Drugi raz miałem dwójkę. Ja mówię, Mariusz, mówię, czy jestem trzeci raz, będziemy mieć jedynkę.
Mariusz.
Jakbyś chciał, czy możemy się zamienić
Bo chcę zamienić się z tą szóstkę.
Chyba się napije.
Mamy tutaj ten domek.
Sylwek jeszcze nie wysłał.
No my mamy domek.
Ja jeszcze dwa.
Ja nie losuję.
A kto, trzeci Mariusz, tak? Nie, Mariusz ma
Teraz wy, nie?
Ja mam jedynkę.
jedynkę.
No to ja?
Teraz piątka losuje.
Dwójkę wy macie?
Poczekaj, poczekaj.
Szóstkę.
Mariusz miał, ma jedynkę.
Nie wiem za kropkę.
Maciej ma dwójkę.
Ej, ale dziwne jest to, że zanim przyjechaliście, nie?
A i chłopaki mają szóstkę.
Szóstkę, no.
To Patryk powiedział, że Mariusz chciał jedynkę i fajnie jakby ją miał, nie?
Czemu on mu dał kurwa kulkę? Dał mu kulkę w kieszeni, kurwa.
Płacona kulka była. No bo Braillem tam. Chropowata była.
No
To się nagrywa.
Chłopaki mieli szóstkę.
kurwa, tu nic nie ma chropowatego. Poczekaj, bo sobie szukam.
I tamta była zielona. Chłopaki mieli szóstkę.
Właśnie tutaj patrzę. Szóstka.
Ciekawe, czy 5, 6.
No i teraz my losujemy.
Znaczy 3, 3. No nie, bo teraz zależy
Co byś wolał?
Jako piąci.
tam. Ja trójkę.
Tak?
No.
Nie, czekaj, no.
To będzie piątka. Koło nich, stary, koło nich.
Będzie piątka.
Ej.
No i koło nich.
Ale dobrze, bo wygramy zawody we czwórkę. Nie no, mówię tak.
Piątka!
No piątkę.
Piątkę macie. To może tam Piotr, Patryk pisać.
Na kotlety zawołam. Mówisz i masz.
A! Dobrze się.
A chciałeś trójkę?
No mówię, no. Jest gitara.
Poczekaj, gdzie...
Mi pasuje.
Ale idź zrolosuj, bo się okaże, że tam jedynka jest.
No tutaj tak.
Idź, idź, będzie dogrywka.
Poczekaj.
Zróbmy to oficjalnie.
Dobrze, jest to dolny, tak?
Piątka.
Ale dobrze, jest to dolny.
Nie, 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 Kulicki.
Ja z Mariuszem siedzimy.
No mówiłem, ej.
Tu jesteś.
A tu,
Czekaj, tu jest.
O, pokaż ten do kamery, że to była...
piątka.
Dwa razy piątkę wylosowali, widziałeś?
Jak myślicie, co mam?
Jest.
Pięknie, stanowisko. To co ty chciałeś.
Pierwszy raz.
Trójka.
Kurwa, ja to chciałem.
Pięknie.
Które masz?
3.
To Mariusz zdecyduje.
Trójkę.
Gdzie jak on na jedynkę, on już jest tak tutaj zadowolony, że...
Dobrze, że on nie wie, jak łowić na jedynce.
Trójeczka też fajna.
A i tutaj jest.
A ty Big Fisha miałeś, nie?
I chłopaki mają 6.
Rok temu. Nie, 2 lata temu.
O, teraz się zgadza.
Dwa.
O. Dobra.
Zadowoleni?
Tutaj.
Cześć moi drodzy. 11 zawody o Puchar Norberta Krasuskiego wystartowały. Właśnie idę na łowisko. Jesteśmy po losowaniu. Idę przygotować wagę, zawody rodzinne, towarzyskie. W bardzo dobrej atmosferze. I na wstępie od razu chciałbym podziękować ślicznie sponsorom, którzy <clears throat> pomogli mi bardzo w tym, żebyśmy mogli ufundować nagrody dla zawodników. Sponsorem, jeśli chodzi o przynęty wędkarskie, jest firma Wratislavia, więc bardzo dziękujemy ślicznie. Zostały ufundowane nagrody, naprawdę bardzo piękne zestawy, na które można złowić, jak zdjęcia pokazują na internecie, bardzo ładne duże karpie, nawet ponad 30 kg teraz chłopaki za granicą ciągnęli, więc bardzo fajnie. Natomiast kolejnym ze sponsorów jest sklep karpiowy.pl Marcin Partyka, który ufundował nagrody za Big Fisha. Dziękujemy ślicznie również za możliwość pomocy w organizacji w nagrodach dla nasze zawody. A ja co? No idę zobaczyć. Chłopaki się rozkładają dopiero. Nie ma jeszcze żadnych wędek ani nic. Jest godzina po 9 rano. Ustalimy tylko, na którym stanowisku będzie stały rzeczy do ważenia i no i życzę wszystkim powodzenia. Mam nadzieję, że uda się zrealizować również jakiś materiał fajny dla Was, żebyście sobie mogli zobaczyć, jak mogą sobie wyglądać zawody towarzyskie. Natomiast ja z tego miejsca dziękuję ślicznie wszystkim zawodnikom za to, że przyjechali, za to, że dopisali. Też nie zawsze będę mógł być, bo muszę się też zbierać do pracy i obowiązki związane z koncertami w sobotę i w niedzielę. No a w niedzielę jeszcze dodatkowo <clears throat> Dzień Dziecka, który organizujemy u nas na zbiorniku, więc będzie się działo. Też będzie gruba impreza po naszych zawodach dla dzieciaków z okolic Jelcz-Laskowic. Także do miłego. Pierwszy dzień, pierwszy wieczór na zawodach. Jedno stanowisko ma na tą chwilę karpia, to jest stanowisko numer 4. Na stanowisku numer 1 został złowiony karaś. No i chłopaki dzielnie, dzielnie walczą, żeby coś złowić. Zdjęcie wstawię do filmu, ponieważ nie mam nagranego materiału. Wideo będziecie mogli sobie zobaczyć. Ryba nieduża, ale cieszy, ponieważ jest złowiona. Zobaczymy, co się będzie działo w dalszej części zawodów. Idziemy się przejść.
Bierz rybę. Nie ma.
Ale nie całe.
Masz? Jak nie całe? Możemy?
Caluśkie na raz.
Jedziemy?
Jedziemy.
Dobrze jest. Przyszli nasz stanowisko numer 2. Kolega startuje samemu. Się parka nie rozchorował. Ale tam walczy. Kolejne stanowisko. Zobaczymy. Po nocy było ponoć dużo ryb, słyszałem. O, proszę. O, proszę bardzo.
Prosimy po to
Kolejny big fish.
No i do dzieła. Panowie. Nie! Dobra. No dobra, nie dobra.
Nasi sędziowie dzielnie wspierają wszystkich zawodników.
Ciekawe. Po dwóch spinkach mamy nadzieję, że będzie jakąś ładną rybkę.
Rybę. I bardzo dobrze. No ale to już jest druga, więc jest szansa, że...
Dzisiaj noc cudów.
Nie, jeszcze jest.
<clears throat> Oby.
Tak, jeszcze jest czasu, a czasu.
Ta ryba już punktuje.
Powodzenia. Moi drodzy, dobiega <clears throat> koniec zawodów 11. Karpiowy Puchar imienia Norberta Krasuskiego. Zawodnicy jeszcze są tam za moimi plecami na dużym stawie. Słońce już się <clears throat> zbiera w stronę zachodu, więc nie pozostaje nam nic innego jak liczyć na noc cudów. Tak naprawdę każda z ekip może wygrać, a oczywiście są faworyci. Z tego miejsca serdecznie podziękuję Sponsorom naszym, którzy wspierają nas w tym roku, nie tylko w tym roku, to jest sklep karpiowy.pl. Dziękujemy ślicznie za ufundowanie nagród za Big Fisha oraz Wratislavia Bites za udostępnienie i ufundowanie nagród w postaci towaru, który jest naprawdę bezcenny i myślę, że da nie lada frajdę i piękne miśki rybom, znaczy wędkarzom, jeśli chodzi o ryby, czyli piękne miśki na macie. No cóż, ja się w tym momencie zbieram, jestem jeszcze tutaj na agroturystyce, na której jutro odbędzie się Dzień Dziecka. Będzie impreza taka dosyć dużą pompą. Oczywiście ja też mam <laughs> koncert jutro, więc będę tylko na chwilę. I co? No, dziękuję ślicznie. Mam nadzieję, że jutro będzie na zakończeniu bardzo przyjemnie, że wszyscy będą zadowoleni, że powalczą dzisiejszej nocy trochę. A ja się oddalam w tym momencie, jadę do ogrodu, do Byczyny i będziemy grali koncert z chłopakami. Także trzymajcie kciuki za wszystkich i miłej zabawy. Do zobaczenia na zawodach następnym razem. Szkoda niestety, że mamy tak niewielki zbiornik i nie jesteśmy w stanie zaprosić tyle drużyn, ile jest chętnych, bo naprawdę bardzo dużo osób by chciało. Oczywiście jakby ciężko jest też zaprosić te drużyny, nie zaprosić tych drużyn, które już są, bo oni po prostu chcą przyjeżdżać. Chcą przyjeżdżać co roku na te zawody. Czasami przypadki losowe powodują, że nie dadzą radę. Wtedy zamieniamy ich na inne drużyny, natomiast generalnie ilość osób jest chętna, za co serdecznie również dziękujemy jako Łowisko Karpiowe Chwałowice oraz ja i Dagmarka. Dobra, to nie przedłużam. Życzę wszystkim powodzenia i zobaczymy, co się będzie jutro działo. 11 zawody o Puchar Norberta zakończyły się. Dziękuję ślicznie, że nie było strat w ludziach i w sprzęcie. Cieszę się, że na każdym stanowisku była złowiona ryba, bo nie zdarzało się to w poprzednich latach, zwłaszcza w tych zawodach jesiennych. No i z tego miejsca tak naprawdę chciałbym podziękować Wam za to, że postanowiliście przyjechać do nas oraz chciałbym podziękować sponsorom, którzy ufundowali nam nagrody. To jest firma Wratislavia Bites i karpiowy.pl oraz Łowisko Karpiowe Chwałowice tutaj w osobie Dagmary Krasuskiej, która również ufundowała parę nagród.
Dziękujemy bardzo.
Może byśmy zaczęli od Po kolei od końca i przejdziemy do pierwszego miejsca. Na samym końcu wręczymy nagrodę za Big Fisha. A ogłoszenia parafialne będą na samym końcu, bo takowe też będą. Słuchajcie, więc tak. Miejsce numer 6 z wagą... A, jeszcze powiem tak, zanim powiem jeszcze miejsce i wagę. Ryby były łowione co prawda na wszystkich stanowiskach, natomiast według tego, co mnie się osobiście wydaje, to już też z Sylwestrem rozmawiali, ryba się chyba szykuje na tarło, stąd były po prostu łowione mniejsze ryby, a z tymi większymi był problem. Tydzień temu, 2 tygodnie temu było na odwrót. Małe ryby były łowione rzadko, a duże ryby były łowione często, więc mamy takie przemyślenia, że mogło to mieć właśnie taki skutek, że ryba się szykuje na tarło. Ok. Miejsce numer 6 z wagą 20 kg 75 deko ze stanowiska numer 3 Sylwester Chrzan i Hubert Kita. Gratulacje.
To ja, to ja.
Proszę, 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 proszę. A gdzie drugi?
Drugi musiał jechać.
Łobuz, czekaj, pomogę ci, odstawimy.
Zdjęcie proszę zrobić jakieś ładne.
Dawaj.
Mrówka chodzi. To tu stawimy.
To ja będę robił.
To on ma dwie ręce. Daj mu. Do zdjęcia Daga.
Aha.
Chodź, chodź, bo ja tu mam aparat.
Daga, wręczenie teraz prosimy.
Wręczę ci te dwa oto miecze.
Dziękuję. Tam sobie staniemy do zdjęcia.
No to czemu tak?
Szóste miejsce ponad 20 kg ryb.
Do reporterów.
Żeby nie była jedna, nie?
Gratulujemy.
Brawo!
Brawo! To ma ten telefon? Dobra.
Miejsce numer 5.
To jest Patryka, tak? Nagrywanie.
I tą dzisiejszą nocą przeskoczyli z miejsca numer 6 na miejsce numer 5 z wagą 20 kg 940 Przemysław Stodolny i Wojciechowski Marcin.
Brawo!
Brawo! Nie poddali.
To dzisiejsze.
Dzisiejsza noc.
Tak, nie poddali się rano. Ostro.
Gratulujemy.
Dziękujemy.
Nagrody pocieszenia.
Ale odwróć się.
Dziękujemy.
Chodźcie do zdjęcia.
Gratulacje.
Dzięki. Dzięki.
Miejsce numer 4. Miejsce numer 4 z wagą 22 kg 810. Stanowisko numer 6. Otoliński Maciej i Błażej Radomski. Brawo!
Brawo!
Gratulujemy.
Chodź tu.
Gratulacje, panowie. Chodźcie do zdjęcia. Tniemy sobie fotkę na pamiątkę.
Jakby coś to będziecie nam robić zdjęcia.
Gratulujemy.
Dziękujemy.
Brawo!
Walczyli do końca. Do Idy. Miejsce numer 3 w dzisiejszych zawodach. Miejsce numer 3 z wagą 23 kg 0,45. Stanowisko numer 5 Zbigniew Kulicki i Plaszczak Kacper. Brawo!
Gratulujemy. Zbigniu.
Dziękuję, dobra.
Dziękujemy.
Taka. Tutaj dla Was jeszcze, czekajcie. Gratulacje, panowie.
Autografy później.
Było dzielnie.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.
Teraz jeszcze przeskoczymy o jedną pozycję, bo uciekło mi ze względu na to, że źle sobie zakonotowałem, ale mam to wszystko wypisane.
W pamięci.
Nie w pamięci, tylko na kartce.
Żeby nie szukać.
Najmniejsza ryba zawodów. Tak wynika, nie chcę być inaczej. Tylko teraz prosiłbym, żeby łowca się przyznał, ponieważ nie mamy zapisane. Kto złowił karpia o wadze kilo 695? Zapraszam.
Brawo, Przemo!
Kurde, felek malutki.
Miałem się wydać.
Tak jest.
Gratulujemy serdecznie.
A to wszystko, że bramka jest okrągła.
Tak jest.
A piłki są dwie.
Dokładnie. Słuchajcie, <clears throat> następnie miejsce numer 2.
Następnie.
Miejsce numer 2 z wagą 23 675 wywalczył i tutaj serdecznie podziękowania właściwie za tak naprawdę za postawę fair play, ponieważ kolega pomógł jednej z naszych ekip w zajęciu dobrego stanowiska, w holowaniu ryby, w tym, żeby odczepił tą rybę, żeby była bezpieczna i tak dalej. A mianowicie Maciej Minta, stanowisko numer 2.
Brawo!
Ale że niestety Maciuś startował samemu, to będzie musiał podwójnie dostać puchar, podwójnie dostać nagrody. Ze względu...
Jak to na stare w świeci powrót?
A z kolegą się dogadacie.
Nie.
To jest dla ciebie.
Czyli zęby ma.
To jest dla ciebie i tutaj.
Trzymaj.
Za ten powrót starą wodę.
I tutaj I tutaj jest dla ciebie.
Tak. Bo Maciej łowił od bardzo dawna na tej wodzie, on ją bardzo dobrze zna, aczkolwiek wiele lat go nie było, bo...
Znaczy regularnie raz w roku przyjeżdżam, tylko zawsze na zimę.
Tak. Zawsze, <laughs> tak. W sezonie nie miał czasu.
Odwiedzam łowisko. Dzięki wszystkie dla Dagmary.
Brawo!
Tutaj dla ciebie są nagrody. Miejsce numer 1
Maria.
zajęła Dagmara Krasuska, żartowałem.
Mój kochany.
Miejsce numer 1. Można powiedzieć, że zajął, no ale był w drużynie. 32 kg 475. Krzysztof Guździoł i Mariusz Kryszczak.
Brawo!
Brawo!
Ile razy, Krzychu, byłeś lany?
Dwa. Dwa! Dwa razy wpadłem i plus dwa.
A 4 razy!
Dwa razy wpadłem.
Gratulacje.
A tato,
Proszę bardzo.
I plus dwa.
a jakbyś najpierw złowił tą dziesiątkę, to byś był trzy razy zlany.
No, to widzisz.
Dobrze, jeszcze tylko to.
O, kukurydza.
Trzymaj.
Mocne początki.
Gratulacje serdeczne. Rzeczywiście pierwszy raz miałem okazję zobaczyć, że ktoś był 2 razy lany, 4 razy wpadł do wody, tak?
Bo na odwrót miał być.
Jeszcze sąsiadów ciągnął do wody.
Ryba miała trafić do wody, a Krzysiek...
Jeszcze kolega...
On miał 4 razy być lany, a 2 razy wpaść do wody.
Teraz to jeszcze nie koniec. Jest, zapraszam. Została nam ostatnia nagroda. Ostatnia nagroda za największą rybę zawodów. Największa ryba zawodów od 2 sezonów wręczana jest drużynowo. Bez względu na to, czy złowił jeden z karpiarzy, czy drugi, to jest jedna drużyna i ta drużyna dostaje nagrodę za to, że po prostu razem współpracuje. Ryba 15 kg 180 deko. Stanowisko numer 6. Nie wiem, kto złowił, bo nie mam zapisane, ale zapraszam obojga panów.
Myślę, że Hubert jest z was dumny.
Panowie, to jest dla was.
O!
I to jest dla was.
Brawo!
Brawo!
Łóżka do spania. <laughs> A ty, Błażej, dopiero co kupiłeś. <laughs>
Gratulacje, ponieważ przy tak niewielkich rybach to było naprawdę piękne.
Brawo!
A pucharów nie było dla tych chłopaków?
Jest jeszcze puchar.
A, jeszcze puchary.
Przepraszam. O, zapomniałbym.
Obecnie nieprzytomny.
O, jeszcze zdjęcie byśmy zrobili, bo to jest jeszcze dla was. Obecnie nieprzytomny. Ale za daleko sobie odsunąłem.
No uwaga. Mówiłem ci, że wezmą ci Big Fisha.
No ale Mario miał mi zabrać.
Ja mam prośbę jeszcze, ja mam jeszcze tylko prośbę, żebyśmy nie rozchodzili się, w sensie jeszcze zrobimy sobie jakieś wspólne zdjęcie. Byłoby fajnie.
A tam macie pudełka do tych...
Dobra.